4 lata temu poznałam przedstawiciela Stavy. Byłam wtedy młodym przedsiębiorcą, więc bardzo mi pomogło to, że od razu podpisaliśmy umowę i dzięki temu mogłam uniknąć własnego zatrudniania kierowców, dbania o to, żeby byli na czas. Jakby te wszystkie problemy związane z zatrudnieniem i z dostawami przejęła na siebie Stava. Każda restauracja, szczególnie moja, ona jest tak troszkę na uboczu, jest to stare osiedle, więc jakby też wiedziałam, że będzie potrzeba dostaw do centrum, do firm, właśnie ze względu na to, że nie każdy może tutaj przyjechać w trakcie godzin pracy i moim pomysłem poza spożywaniem posiłków na miejscu i na wynos było oczywiście dostawy. Przede wszystkim mam na czas niezawodnych kierowców, którzy są ze mną codziennie. Nie muszę się martwić o to, czy ktoś przyjdzie do pracy, czy nie przyjdzie, czy ta dostawa będzie zrealizowana, czy jej nie będzie. Odchodzi mi opcja zatrudniania pracowników, kupowania samochodów dostawczych i dbania o to, żeby to było wszystko dowiezione w 100% w tych torbach grzewczych. To już nie jest mój problem i bardzo się z tego cieszę. Poleciłabym współpracę z firmą Stava, ponieważ cenię ich sobie za niezawodność, ponieważ ani razu w ciągu 4 lat mnie nie zawiedli. Oczywiście były sytuacje, gdzie ze względu na warunki atmosferyczne te dostawy były troszkę później, natomiast mogę śmiało polecić i powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona, ponieważ odjęło mi to masę problemów, z którymi musiałabym się jako właściciel borykać, a dzięki temu, że są osoby typu koordynatorzy, kurierzy, to jakby część obowiązków i planowania dostaw przechodzi na nich. Dzięki temu możemy jakby robić dobrą kuchnię, nie zajmując się dostawami, tylko planować karty menu, dostawy żywności i po prostu spędzać czas z klientami tutaj na miejscu, dogadzać ich kulinarnym fantazjom.